Jeden się nie sprawdzi, jego miejsce zajmie drugi. Rywalizujcie między sobą o to, który z was będzie dla nas najlepiej wykonywał pracę na rzecz naszego interesu, kosztem interesu państwa polskiego, Polaków. W związku z tym to co się dzieje, za chwilę stracimy koleje, lasy, to naprawdę jest proces nieprawdopodobny. Oni bez jednego wystrzału, bez jednego obozu doprowadzą do sytuacji, w której my nawet nie zauważymy momentu, w którym będziemy tutaj tylko i wyłącznie na takimi ludźmi od drugorzędnych prac, ale na pewno nie ludźmi, którzy będą suwerennie odpowiadali za to dziedzictwo i za ten majątek, który pozostawili po nas dziadowie i ojcowie. Stracimy to przez naszą głupotę i przez umiejętną grę Niemców, ogromny dorobek, ale przede wszystkim stracimy państwo polskie.